3, 2, 1, start!
Jacek, prawa, prawa, krzaki.
Jak ty to robisz? O, robią to co my, od prawej idą mocno.
Granat leci, Jacek, wycofuj.
Ja poczekam, aż oni tu wejdą i się wysadzę razem z nimi w sumie.
W końcu japoński mundur.
Granat!
Widzę, że ci ten japoński kamuflaż wszedł już. Twoje. Szarża banzai.
Tylko miecza mu brakuje jeszcze.
Hey, you. You're finally awake.
Ty, Paulina, ja to w sumie robię. Będę tu siedział, aż podejdą i się wysadzę. Schowam się tu w rogu. Będziesz krzyczeć, jak będą szli.
Granat! Granat! No, sorry, sorry. Dostałem.
A. Ła.
Wchodzi. Przed, przed, przed. Dostał, dostał.
Banzai!